No cześć, witam Was bardzo serdecznie dnia kolejnego Amazon, bo tutaj chcę chwilkę, no czy ten temat akurat, te, to wejście poświęcić Amazonowi. Amazon kolejny raz zmienia swoje logo, słuchajcie, on parę miesięcy chyba temu w styczniu y, zmienił swoje logo na urządzenia mobilne i teraz kolejny raz będzie zmieniał logo na, na urządzenia mobilne, dlatego że komuś tam się skojarzyło, ów logo stare, czyli sprzed miesiąca około, yy, że no, komuś się skojarzyło z wujem Adolfem, tak, akwarelistą z Austrii. No cóż, no wszystko się wszystkim może z czymś kojarzyć, ja osobiście akurat uważam, że to jest jakiś kretynizm yy, i ja bym logo osobiście pozostawił, no ale oczywiście ta, ta tutaj, że tak powiem, ten duch lewicowości yy, nie pozwala na to i no jednak trzeba logo zmienić jeszcze raz, a niech sobie zmieniają na co chcą. Amazon, no to też część ludzi jest sceptyczna co do Amazona, ja też jestem sceptyczny co do Amazona. Wszędzie, gdzie się pojawia Amazon, ludzie tracą firmy, ludzie tracą um, pracę, środki do życia i tak dalej, i tak dalej. Jestem dosyć sceptyczny co do Amazona. Chociażby można pojechać sobie do Seattle, nie byłem, ale wiem. Yy, można tam zobaczyć yy, wielkie, wielkie, że tak powiem, połacia yy, namiotów i było kiedyś jakieś tam badanie, że tak powiem, przeprowadzane namiotów z bezdomnymi i w tych namiotach około trzydzieści procent, którzy tam mieszkają w tych namiotach, bo ich na nic innego nie stać, są pracownikami właśnie Amazona. Między innymi, no ale czy około trzydzieści procent to są pracownicy Amazona. Ludzie, którzy mają stałą pracę, mieszkają w namiotach. Jestem sceptyczny co do Amazona, bo wiem, że to jest koncern, który mega, mega wykorzystuje ludzi. No ale dobra, przechodzimy do tematu tego logo. W styczniu Amazon ogłosił wprowadzenie nowego logo, ikony aplikacji mobilnej na telefon z systemem Android, no i iOS. W efekcie zmiany powstał kwadratowy obrazek ze strzałką przypominającą uśmiech i niebies- z niebieskim elementem na górze, który prawdopodobnie miałby przypominać taśmę klejącą naklejoną na górze paczki. Jednak wiele osób skojarzyło ten element z charakterystycznym wąsikiem wuja Adolfa. Warto przypomnieć, że wąsik w tym stylu był bardzo popularny przez drugą wojnę światową, nawet nie tylko, bo był popularny w dwudziestoleciu międzywojennym. Nosił go między innymi słynny komik chociażby Charlie Chaplin.
Mm, po licznych komentarzach firma zdecydowała się na zmianę tego logo. W nowym zastąpiono charakterystyczny kawałek taśmy przypominający niektórym wąsik wuja Adolfa elementem, który ma prawdopodobnie przypominać taśmę klejącą od paczki przy jej rozpakowywaniu. Do sprawy odniósł się oczywiście rzecznik Amazonu w wysłanym The Verge komentarzu. Amazon zawsze szuka nowych sposobów, aby zachwycać naszych klientów. Zaprojektowaliśmy nową ikonę w taki sposób, aby wywołać podekscytowanie i radość, gdy klienci rozpoczną zakupy poprzez na przykład telefon. Tak jak robią to, gdy widzą nasze pudełka czekające na progu ich domu. Czytamy w komentarzu. Jednym z niewielu krajów, które pokazały środkowy palec Amazonowi, są Indie i hmm, chyba pod tym względem, yy, przynajmniej pod tym względem, chyba wyszli na tym nie najgorzej. A tak na zakończenie jeszcze odnosząc się do tych skojarzeń pewnych ludzi, zapewne też z pewnych środowisk, wydaje mi się, że wszystko im się kojarzy z dupą. A chyba nie powinno. No ale pewnych ludzi się już nie zmieni, tak samo jak i pewnych zwyczajeń, przyzwyczajeń chyba się zmienić nie da. Na razie.